Cześć, witajcie na kanale Słodko Słodka. Dzisiaj bardzo łatwy i szybki przepis na przepyszny chleb pieczony w rękawie do pieczenia. Chlebek jest wyśmienity, poradzi sobie z nim nawet laik, jeśli chodzi o pieczywo. Jeśli lubisz piec pieczywo lub chciałabyś spróbować swoich sił w tym wypieku, to ten przepis będzie idealny dla Ciebie właśnie. Witam serdecznie nowych widzów i zachęcam do subskrybowania kanału. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, do jakiego miasta dotarł dziś przepis. Ja pozdrawiam Was serdecznie z Grudziądza oraz życzę udanych wypieków. A tymczasem zapraszam na nowy przepis. Potrzebne składniki: czterysta gramów mąki pszennej typ sześćset pięćdziesiąt, trzysta gramów mąki pełnoziarnistej typ tysiąc osiemset pięćdziesiąt, dziesięć gramów drożdży instant, dwie łyżki cukru, dwie łyżeczki soli, pięćset mililitrów ciepłej, ale nie gorącej wody oraz cztery łyżki oleju. Do miski przesiej przez sitko mąkę pszenną oraz mąkę pełnoziarnistą. Wsyp drożdże instant, następnie wsyp cukier oraz sól. Całość dokładnie wymieszaj łyżką. W dołek wlej ciepłą, ale nie gorącą wodę oraz wlej olej. Olej możesz zamienić na masło. Wszystko dokładnie wymieszaj i wyrób gładkie ciasto ręcznie lub przy pomocy miksera.
Wyrobione ciasto wrzuć do miski posmarowanej olejem, przykryj ściereczką kuchenną i odstaw w ciepłe miejsce na około godzinę do wyrośnięcia, podwojenia objętości. Wyrośnięte ciasto walnij pięścią w celu odgazowania i wyjmij na blat delikatnie podsypany mąką. Krótko wyrób i uformuj ładny i zgrabny bochenek. Przygotuj blaszkę z wyposażenia piekarnika. Rękaw do pieczenia zwiąż z jednej strony i ułóż go na blaszce do pieczenia. Wrzuć uformowany bochenek do rękawa, posyp chlebek z wierzchu delikatnie mąką, następnie natnij chlebek w dwóch, trzech miejscach i zawiąż rękaw z drugiej strony.
Tak przygotowany bochenek odstaw na dwadzieścia trzydzieści minut do napuszenia. Pod koniec puszenia włącz piekarnik, żeby się nagrzał, ustaw temperaturę dwieście dwadzieścia stopni Celsjusza. Chleb piecz na funkcji góra-dół bez termobiegu przez trzydzieści minut. Od razu po upieczeniu rozetnij rękaw do pieczenia, uważaj, żeby nie poparzyć się parą z rękawa. Wyjmij chlebek z rękawa i zostaw go na kratce do wystygnięcia.
Ulala.
Jezu, urósł, co nie mamuś?
Mhm.
Niezły jest. Naprawdę niezły.
Otwieramy gościa.
No. A dlaczego go tak e, zabezpieczyłaś tą folią, żeby się nie przepalił gość?
A to nowy przepis dzisiaj, wiesz, mama testowała.
Jezu, ten chleb już niezły. Jutro chyba dzisiaj na kolację i jutro robimy śniadanko do szkoły. Ten chleb się weźmiemy.
Mhm. A myślisz, że zostanie do jutra coś z tego chleba?
No, chyba tak. A wygląda przepysznie nowy widok.
<laughs> No.
Pyszny. Pysznie wygląda. Akurat nazywa sobie kucharka mamuś.
Dziękuję.
Bardzo niezła jesteś.